W tym filmie pokażę Ci prawdziwe realia życia w Irlandii w 2025 roku, o których nikt głośno nie mówi. Irlandia zawsze uchodziła za jedno z najlepszych miejsc do pracy dla Polaków. Ale czy nadal tak jest? Czy zarobki są warte kosztów życia? Czy rynek pracy jest tak samo otwarty na emigrantów jak kilka lat temu? Wiele osób, które tu przyjeżdżają, przeżywa szok i szybko żałuje swojej decyzji. Dlaczego? Bo nie byli przygotowani na to, co ich czeka. W tym filmie nie tylko pokażę Ci aktualne zarobki i koszty życia, ale również największe pułapki, w które wpadają Polacy po przyjeździe. Jeśli chcesz uniknąć rozczarowania i podjąć dobrą decyzję, koniecznie oglądaj dalej. Czy da się dobrze zarobić w Irlandii w 2025 roku? Minimalna pensja w 2025 roku wynosi 13,50 euro na godzinę. To daje około 2200-2400 euro miesięcznie na rękę przy pełnym etacie. Ale czy wystarczy na życie? Spójrzmy na przykładowe zarobki w Irlandii. Menedżer zarabia od 13,50 do 18 euro na godzinę. Budowlaniec od 16 do 25 euro na godzinę. Kelner 14 do 16 euro plus napiwki. Opieka nad osobami starszymi od 15 do 20 euro. Kierowca ciężarówki od 17 do 25 euro. Programista od 50 do nawet 80 tysięcy euro rocznie. Na papierze wygląda to nieźle, ale problem pojawia się, gdy zestawimy te zarobki z kosztami życia. Wiele osób, które przyjeżdżają do Irlandii, przeżywa szok cenowy. Ceny mieszkań w 2025 roku są jeszcze wyższe niż rok temu. Pokój w Dublinie kosztuje od 800 do 1200 euro miesięcznie. Kawalerka w Dublinie to wydatek od 1800 do nawet 2000 euro. Pokój poza Dublinem to około 500 do 800 euro. Do tego rachunki dochodzą. Jedzenie, transport. Za życie w Irlandii można zapłacić nawet 2000 euro miesięcznie. Sama pensja minimalna może więc nie wystarczyć na spokojne życie, a już na pewno nie na odkładanie pieniędzy. A jeśli myślisz, że jedzenie jest tańsze, to mam złe wieści. Ceny w supermarketach również poszły w górę. Chleb kosztuje 2,5 euro, mleko euro 80, kilogram kurczaka nawet 10 do 12 euro. Paliwo utrzymuje się na poziomie od euro 80 do 2 euro 10 za litr.
Jeśli chcesz mieszkać w centrum miasta, wynajmować własne mieszkanie i prowadzić normalne życie, musisz zarabiać przynajmniej 3,5 do 4 tysięcy euro miesięcznie. Dlaczego Polacy żałują wyjazdu do Irlandii? Oto największe błędy, jakie popełniają imigranci. Pierwszy błąd to przyjazd do Irlandii bez oszczędności. Wiele osób przyjeżdża z myślą, że szybko znajdą pracę, ale potem okazuje się, że nie mają gdzie mieszkać, ani za co żyć. Jeśli chcesz uniknąć problemów, powinieneś mieć minimum 3 do 5 tysięcy euro oszczędności na start. Drugi błąd to słaby angielski. Jeśli nie mówisz po angielsku, masz bardzo ograniczone możliwości pracy. Nawet na magazynach coraz częściej wymagają podstawowej znajomości języka. Trzeci błąd to brak researchu przed wyjazdem. Ludzie wynajmują mieszkania bez oglądania ich na żywo i padają ofiarą oszustów. Czwarty błąd to złe podejście do pracy. Niektórzy przyjeżdżają z myślą, że jakoś to będzie, ale nie szukają aktywnie pracy i kończą w najgorszych warunkach. Jak Irlandczycy traktują Polaków? W Irlandii pracuje już ponad 150 tysięcy Polaków. Większość Irlandczyków jest bardzo otwarta i pozytywnie nastawiona do emigrantów, ale coraz częściej słychać głosy, że Polska stała się dla nich tym, czym Ukraina dla Polski. Co to oznacza? Polacy przejmują rynek pracy w niektórych branżach, a to nie wszystkim się podoba. W gastronomii, w budowlance, transporcie Polacy są wszędzie. Dla wielu Irlandczyków to normalne, ale część zaczyna narzekać, że jest za dużo obcokrajowców. To nie jest jeszcze tak mocne jak na przykład w Niemczech, ale trzeba pamiętać, że rynek pracy się zmienia i nie każda firma będzie już tak chętnie zatrudniać Polaków jak 10 lat temu. Czy emigracja do Polski jest dla każdego? Nie każdy odnajdzie się w Irlandii. Jeśli pasujesz do którejś z tych grup, lepiej zastanów się dwa razy przed wyjazdem. Jeśli liczysz na łatwą kasę bez pracy, to musisz wiedzieć, że Irlandia nie jest już krajem, gdzie pieniądze leżą na ulicy. Jeśli nie masz żadnych oszczędności, możesz wpaść w duże problemy finansowe już na starcie. Jeśli nie znasz angielskiego i nie chcesz się go uczyć, masz bardzo małe szanse na dobrą pracę. Jeśli nie jesteś gotowy na wyższe koszty życia, to Polska może być dla ciebie lepszym wyborem. Czy warto emigrować do Irlandii w 2025 roku? Tak, jeśli jesteś przygotowany, masz oszczędności i wiesz, czego się spodziewać. Nie, jeśli liczysz na łatwe życie i nie chcesz się dostosować do realiów. Irlandia ma swoje plusy i minusy. Pytanie brzmi, czy to jest kraj dla ciebie?
Co o tym myślisz? Czy Irlandia w 2025 roku to nadal dobry kierunek dla Polaków? Czy lepiej zostać w Polsce? Napisz w komentarzu. A jak chcesz zobaczyć więcej filmów, wciśnij tutaj. Do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!